Cześć, siemanko, z tej strony MrAdamo15. Dzisiaj zagramy w Farming Simulator 15 na mapie Poland Map V1 pod ostatnim filmikiem ze sprawdzania map. Właśnie sprawdzałem mapę Poland Map i dużo, parę komentarzy, no ale dla mnie to dużo, było na temat tego, żebym pograł sobie na tej, zrobił jakąś serię czy coś w tym stylu, żeby coś się działo, więc postanowiłem właśnie pokombinować. Jak widzicie, jakoś tam Sipmę, kupiłem kosiareczkę. Mamy Ursusa C385A z opryskiwaczem i to właśnie nasze dzisiejsze zadanie. No, w tym momencie tylko o tym myślę. Jeszcze za dość ciekawe pieniądze kupiłem Bizona Rekorda, który będzie na razie oczekiwał do żniw. Muszę go wyczyścić, bo to tak stoi, nie? Żeby się tam każdy nie pytał na próżno, co on robi, po co on robi, czemu on tak stoi. Dawno nie grałem w FS-a, trochę przerwy miałem ogólnie z nagrywaniami. Jak nie burzę, to coś miałem prywatnego i tak dalej, i tak dalej. Więc co? Czas uzupełnić sobie rozsiewacz się. No rozsiewacz, ale bardziej opryskiwacz. Dobry jestem, co nie? Udało mi się, to naprawdę mi się to udało i ogólnie wszystkie pola trzeba opryskać. No i jeżeli nam starczy czasu, żeby znowu szybko nie kończyć odcinka, to pierdykniemy sobie sianokos, znaczy będę chciał skosić trawę tamtą jedną. Dobra, stówka. Lecimy. Minus 600. 600 do 600 euro, żeby nie skłamać was, straciłem na tym. Nie do końca. Uff, ale ciągnie. Jęczy, jęczy, jęczy. To może podjedziemy. Aha, zajebiście. Ścieżki technologiczne. Łapka w górę. No już go coś bierze. Ścieżki technologiczne. Aha, bo to jest ten. Mhm. No tak, nie ma. Znaczy, jaki żal ze ścieżkami. Nie, dobre są. Tylko, no, że jak jadę, to tak średnio trochę. Akurat co ze ścieżkami to masakra tutaj. Na takim polu jak ma być ścieżka technologiczna.
To ciekawostkę z tego nie zrobimy. Zajebiście po prostu. Wyczuwam to cudownie. Trzeba złożyć drzewo. Nie, <laughs> przecież jak ja tu zacznę wykręcać, to ja stracę cały plon. Nie, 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 no. W tym odcinku niestety opryskiwać. No nie, oprysk się nie uda, nie ma szans, ja nie stracę tyle zboża. Ja się zgodzę ścieżki robić na polach o dużym areale, a nie o właśnie takim. Nie, nie, nie. Nie, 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 jeszcze raz nie. Trzeba najpierw usunąć mod. Proszę, jak dzik. Będę muszę jechać. Mod oczywiście ścieżek technologicznych, a dopiero potem pomyślimy. O, stój. Starczyć. Więc tak jak czułem, dobrze, że Sipmę też sobie zakupiłem, to sobie trochę chociaż pokosimy. Będzie się działo. Prieria, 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 prieria. To musimy jakoś złożyć. Bo daleko nie ma, więc trzeba się pomęczyć trochę z manewrami tutaj. Zobaczymy, ile mamy tutaj do koszenia tych łączek. Na pewno tą. Wyczuwam, że jest inny skin, to dobrze. Rozkładamy, opuszczamy gościa i jedziemy. Więc kolejne życie samotnego rolnika. Czas zacząć. Już daję palnik. I nadal nie wierzę. Kolejny ciągnik, który szybciej niż 5 km na godzinę nie jest ustawiony. Jest to mistrzowska sprawa. W ogóle mnie to nie kusi. Taka jazda. Może przemyślmy to. A ten mały New Holland? Nie głupi pomysł. Przydałby mi się taki malutki New Holland. Nie ten. Nie ten, nie ten, jeszcze raz nie ten. Ten. Dobra. I zobaczymy, co on zrobi. No ale może byśmy tak najpierw odczepił. No dobra. Odstawiony jest niby. To może pójdziemy po tego New Hollanda i sprawdzimy, jak on będzie fruwał z tą kosiarą. Nie wiem, co jest, że Tak ustawiony jest ten FS. Tak niekompatybilność koszenia. Zobaczymy, jak będzie Niusiek próbował. A dosypmy będzie pasował. I to porządnie. Uj. Uj, a mój to. No to co? O, nie wierzę, coś nowego. Przecież coś nowego jest. To podniesie choć trochę. Dobra, jedziemy. Kosimy, kosimy. To jest przydatna rzecz. Teraz żeby tak było coś widać, chociaż na razie to patrzę, by tylko nie przywalić w drzewo. Może tak, będę kosił, będzie mi wygodniej. 20 na godzinę. To znowu jest za szybko. Moim zdaniem orientalna taka prędkość do koszenia właśnie w FS-ie tutaj powinna być około 10-15. Więc no niestety, ale no nie ma realizmu jak na razie tutaj takiego. 20 moim zdaniem akurat dość szybkie koszenie, więc. No ale no cóż, no to jest FS i to jest symulator. A symulatory zawsze są takie, że raz będą aż za dobrze, drugi raz za źle. Dobra, wystarczy mi jeżdżenie w środku. Okej. Idziemy dalej. Ładnie, chociaż ładnie kosi tutaj. Kryje równiutko. Nawet nie mam o czym pogadać. Nie wiem, ale ostatnio tak w ogóle jakoś nie mam o czym gadać. Nawet zero pierdół. No jedynie co wam mogę powiedzieć, że wyjeżdżam Mikiego i się skończą. Bo już jestem właśnie myślami właśnie u Mikiego i dlatego nie mam o czym gadać. I taki to finał wychodzi tego interesu. Więc niestety, ale przez chyba niecały tydzień, tak przeczuwam, tyle będę u Mikiego. Po prostu nie będzie filmów z gier z mojego komputera, tylko u Mikiego albo coś nagramy na kompie, albo po prostu na pewno będą vlogi, na pewno będzie może coś na pewno nagrane z Reala. O, bardzo ładnie. Tutaj akurat tak podjechałem, to może ten róg tak ładnie wykoszę.
No, pięknie, jak ślicznie, jak cudownie. No i no będzie co innego, po prostu będzie co innego i będziecie musieli się przedstawić, ale liczę, że to też wam się będzie podobać, takie nawet pewnie lepiej niż to, co jak nagrywam, bo takie właśnie vlogi dużo z was ogląda, więc... Dobra, lecimy kolejny. Kolejna łączka z kolejnymi przeszkodami. Więc może lepiej tak odkosić. W środku mi się lepiej będzie odkoszało. Ursusy tak postawiłem tutaj. Nie głupi pomysł. Ale trzeba i tak go przetransportować w inne miejsce. O, to mi się niusiek zwiesił tu na bokach. Tima dalej. Ciekawa mapa, bardzo mała, bardzo szybko się będzie na niej pracowało. Wystarczy tej radości w środku. Kosić odkosiłem. Kurwa, tutaj coś zaczęło przerywać. To się potem trzeba będzie jakoś to wyrównać. Coś. Padło mi coś do oka. To pewnie ten New Holland. Bardzo ładnie. No akurat no, teraz jak już tak jestem ustawiony w tą stronę, to sobie odkoszę te wszystkie pierdoły, co nie mogłem. No nierealne, akurat, że się ta trawa nie kosiła, no ale cóż. Szczerze to fajna ta droga jest tutaj tak podzielona. Ale gdyby nie ta droga, byłaby fajna dłuższa łączka, taka naprawdę super by się akurat tutaj na niej robiło. Taki duży kwadrat to byłby, albo prostokąt, nie bardziej prostokąt jednak. O, ale żebym się tu przeciął. Nie za ciekawy interes. O, ale tutaj koszę. Coś mi nie wychodzi w ogóle. Akurat filmik będzie wydany wtedy, kiedy, znaczy wtedy, tego dnia, którego będę wyjeżdżał do Mikiego, więc to będzie ostatnim filmikiem. Jezus Maria, jak ja wjeżdżam. Nie wiem, co jest. Mi się dziwnie z kierownicą moją. Bo po prostu ma za szybkie przyspieszenie i ja nie mam co w ogóle jak dyrygować nim. Jak przyspieszę, to kierownica dwa razy później się obraca. I tak dziwnie w ogóle, no ale dobra, no cóż poradzić. Nie ma co przeżywać. No, opuszczaj się. Okej, dobra. Tam już dalej nie mamy chyba łączki, ale tu coś mamy i tutaj by nam się przydało jeszcze to skosić.
Włączona już? Włączona. Dobra, próbujemy znowu odkosić tak ładnie. Zium. Znów sobie pojeżdżę MF-em, to będzie znów coś zacnego. Żyć nie umierać wręcz. Trzeba po płotu tu uważać. No i żniwa, żniwa, to jest coś najważniejszego. Będzie się działo w te żniwa. Wyczułam, że to będą chyba moje najlepsze żniwa w całym moim życiu pięknym. Starym już jak świat. Ładnie, nie no ładnie. Akurat kurczę ta łąka jest taka dość ciężka, bo tu trzeba dużo razy się kręcić i bardzo dobrze mi to wychodzi jak na razie. Jak na razie. No i super. Dobra, wystarczy. Obkosiłem. Ale nie wiem, czy wy też tak myślicie, ale moim zdaniem ten pierwszy taki pokos, to odkoszenie takie, lepiej na przykład mi się robi właśnie w ciągniku, w środku niż po zewnątrz. Lepiej można właśnie po kole porównać to wszystko, więc naprawdę fajnie będzie, fajnie, fajnie, fajnie mi to wygląda. Coś wyczułem, coś jest. Okej. To będzie chyba ostatnia łączka. Więcej nie wyczuwam. Bardzo fajnie. Jest drzewko, to też trzeba troszkę z drugą stronę. Trzeba tu się wywijać z kierownicą, dobrze tylko. Dobre ruchanie ręką i oj, juśku. Uj, udało się. Nice. No i tyle to by było. Dobra. Co? Jedyma na rogala. Zobaczyć, czy jeszcze jakąś łączkę tu mamy, bo ja nawet nie ogarnąłem. O! Mamy łączkę kolejną. No to jak mamy taką łączkę. Dobrej jest, że można tak jakby rozłożyć. Kręcę się. Aha, kręci się, ale pompa. Tak to ślicznie wygląda, że... No tutaj już nie będę musiał odkaszyć w środku, bo... Nie będę musiał odkaszyć, to jest bardzo ładna, prosta, długa łąka. Oj, z tego to się będzie działo tutaj. Tam to będą takie małe pierdółki, a tutaj fajnie, fajne, bardzo fajna łąka wymyślona. Długa, kilka przejazdów w sam raz. Myślę, że tu nie będzie fajnie, aż sprawdzę, jaki tam czas mamy. Dość fajny, ciekawy. Nie wiem. Piszcie może w komentarzach, na pewno będę czytał Mikiego, jak co byście chcieli, żebyśmy z Mikim robili. Aha, trzeba jednak w środku.
Co byście chcieli, żebyśmy robili, jak będę u niego? Co nagrywali? Może macie jakieś super życzenia? Jak macie super życzenia, to walcie. Zawsze coś tam wymyślę. Więc piszcie, piszcie w komentarzach, co tam sobie życzycie. Tak, będę musiał w drugą stronę przejechać jeszcze. Raz, okej. I lecimy. Nie no, New Holland fajnie wygląda. Takich małych, do takiego małego gospodarstwa 75 koni wystarczy moim zdaniem. Naprawdę super ciągnik jest, kurczaki. Mi to się podoba. Chociaż on umie z kosiarką współpracować. Nie tak jak reszta wspaniałych. Reszta wspaniałych sobie nie poradziła z taką dość ciężką pracą. I co? I tutaj to by nam się przydało o prosto wykosić. Nie próbować tak jak no tutaj żeśmy tak wywijali te rogale, bo to będzie głupota taka. Jeździć po tym samym. Będziemy mieli, ale prosto nie, naprawdę zbieżność w tym New Hollandzie jest cudownie ustawiona. Można puścić kierownicę, niech sobie jedzie. Jedziemy dalej. Tutaj są bardzo proste akurat kosy. Ta strona jest boska. Drzew jest dość dużo na tej mapie, jak widzicie, więc też się gra trochę ciężej. Ale oczywiście ja polecam mapę, jak chcecie, oczywiście link w opisie. Link do modów. Nie wiem, czy wam zrobię. Nie, postaram się zrobić. Starczy czasu mi na pewno wieczorem trochę posiedzę. I zrobię wam właśnie paczkę z tych modów. Czyli to będzie kosiareczka, New Holland jest oryginalny, tamten Ursus, opryskiwacz, no i bizon też wam bizonka wrzucę, bo bizonek dobra rzecz. Bizonek wam się przyda. Dobra, czyli już muszę sobie tylko zapamiętać, żeby wam też taki modpack z tej gry wam wrzucił. Postaram się wrzucić wam na Zippyshare, żebyście mogli spokojnie sobie je pobrać, bo takie pisaliście ogólnie, żebym nie wrzucał na Uploadeta, co nie? Jak wrzucam jakieś mody, no ale niestety muszę was tutaj zasmucić, że Zippyshare przyjmuje tylko pliki do 200 mega, nic więcej. A jak ja wydaję modpack, który waży 250, 350 czy 400 mega, no to tylko ratujemy tu Uploaded i nic więcej, tak? Ja z wielką chęcią wam na Zippyshare dam, bo dla mnie to jest super przeglądarka, tak, nasza przeglądarka, super właśnie strona do hostingu plików i dla mnie naprawdę super się z niej pobiera, więc dla was też by byłoby grubo, tak, bez żadnych limitów i tak dalej. Więc tutaj bardzo chętnie mógłbym wam rzucać to, co nie?
Ale jeżeli na przykład modpack czy mapa waży powyżej 200, a teraz przeważnie tak się dzieje, że około 400-350 ważą pliki modpacków dużych czy modów, więc no niestety, no ale no rzekłbym tyle, że no tylko ratują mnie takie właśnie uploady, cat share i nic więcej, tylko to daje coś tam więcej. Ale myślę, że chyba ta Sipma, opryskiwacz, Ursus i Bizon nie będą ważyły z 200 mega, bo mało prawdopodobne. Więc upnę wam to właśnie na Zippyshare, więc będziecie mogli sobie spokojnie pobierać bez żadnych problemów. Oczywiście w reflinczku, ale reflinczek to jest dla was pikuś. Dla mnie fajna zabawa, a dla was pikuś. Bo naprawdę klikacie sobie tylko na link z reflinku, nie wyłączajcie strony, znaczy nie przechodźcie na inne karty, poczekajcie troszeczkę na tej stronie. Pokażę wam się w prawym górnym rogu, tam please wait 5 sekund czy coś takiego. Ten mój perfect English, co nie? Więc nie stresujcie się, poczekajcie tam 5, 4, 3, 2, 1, skip to go i już macie, jakby to powiedzieć, przekierowanie i macie pobieranie z Zippyshare, więc tutaj naprawdę nie przejmujcie się, to kliknięcie jest tylko kliknięciem, więc dla mnie to dużo radości, bo zawsze coś mi się uda tam zebrać. A zbieram na tą sportową kamerkę. Nie wiem, czy nie, w tym sezonie nie wiem, czy będzie mi się opłacało w ogóle kupić tę sportową kamerę, bo po pierwsze, że no nic już nie nagram, chociaż do końca lata jeszcze daleko, więc może coś mi się tam uda. No będę kombinował, zobaczymy. Nie mówię, że nie, no ale to już też zależy od reflinku. Więc też wszystko wszystkim. Okej, fajnie. O, przejechałem w tą stronę. Coś mamy. Tu coś też mamy. Zrobiłem sobie bączka. Brączka sobie też zrobiłem. Brączuś ostatnio urodziny miał. No kurczę, życzymy mu wszystkiego najlepszego pewnie, co nie? Ja mu życzę oczywiście. Wy też, piszcie w komentarzach. Kurczę, chyba milion komentarzy bym musiał mieć, żebyście to wszystko pisali, co ja tutaj mówiłem. Próbujemy pokosić jeszcze tylko to. I koniec tego pola. O Jezu, no jak mówiłem, że to... No ja wierzę, nie trafiłem. Więc no ładne, naprawdę, łączka zajebiaszcza. Chyba najbardziej, ale najbardziej mi się tu poomijało. Nie wiem, czy nie za szybko jest też ustawiony.
Ten. New Holland, tu jest słup. Franek. Stój. Dobra, więc to by było na tyle. Z sianokosów. Części pierwszej oczywiście. Uj. Dobra. O, może tu wsadzę sobie. Tak muszę rozłożyć, bo on na stojaka nie stanie. Więc trochę pozdrawiam. Kosiarki nie stoją na stojaka. I mu. Fajne dźwięki. Bardzo fajne. Dobra, może niech w cieniu zostanie. Albo nie. Może w cieniu, ale tam gdzieś go postawimy bardziej pod wiatą centralnie. Okej. Dobra, no to co? Sprawdźmy na czas, bardzo fajny. W tym odcinku to wszystko. Oczywiście, jeżeli chcecie dalej sobie też pooglądać tutaj. O, fajnie. Znowu jestem, lubię tu wchodzić. Lubię tu wchodzić, bardzo fajnie się tu jest. Więc łapkujcie, subujcie, komentujcie, jak widzieliście na fanpage'u. Jest oczywiście już was 10 tysięcy, chociaż niektóre są pustymi subami, ale myślę, że ominiemy ten interes. Ale i tak za ten numer, chociaż 10 tysięcy, bardzo wam dziękuję. Liczę, że to się przełoży w wyświetlenia i łapki, i komentarze, i jeszcze więcej subów, więc dziękuję za oglądanie, łapkujcie, subujcie, jeszcze raz komentujcie. Trzymajcie się i to już będziemy się potem widzieć u Mikiego na vlogach, no i na filmach z rolnictwa. Trzymajcie się. Cześć!